Możliwości wydawnicze były coraz mniejsze. Nawet jak w Warszawie pracowałem, to jedna z osób u mnie tam w sekretariacie pracowała w tej spółdzielni, więc czasami rozmawialiśmy na temat tych wydawnictw. Nie przykładałbym tu takiej miary, że to był brak woli polityków. To były bardziej prozaiczne powody samych spółdzielni.
Nie, nie. Nie. Zgadza się, tylko ja ci coś powiem. Napisano mi tak, że książki w Witynce te dzieła leżą, mówi, w magazynie, nie ma kto kupować. Miały iść na przemiał.
To jest też możliwe.
Dosłownie miały iść na przemiał.
To jest też możliwe.
No i jak rozmawiałem z dyrektorem Skickim Muzeum Witosa, otrzymali właśnie w darze z wydawnictwa za darmo te książki, które miały iść na przemiał.
No. To prawda, była taka rzeczywiście przerwa kilkuletnia, bo później jak się te wspomnienia pokazały, to właściwie w kraju to dopiero pani Olakowa, Barbara Olak napisała ten testament Witosa, ile to, 10 lat temu właściwie.
No to jest naprawdę przykra sytuacja. Tak, tak.
Tak to była rzeczywiście przerwa. A jeszcze jeśli pozwolisz, ty również i państwo, na jedną uwagę tego szacunku Witosa w samych Wierzchosławicach.
Przerwa.
Różnie z tym było, ale dzisiaj czasami jak tam w tamtych stronach bywacie, jest taki, Ulga się nazywa, taki kanał. To jest właśnie sprawa Witosa, bo gdy Witos jeszcze jak był wójtem, no to postanowił te wszystkie mokradła na tych dwudniakach, trzydniakach osuszyć. Kopano tam kanał, który nie miał wtedy nazwy jeszcze, no to miejscowi gospodarze no, robili różne rzeczy, żeby temu się sprzeciwić, zaoponować.
Przeciwnie.
Witos był wróg właściwie wszystkiego, że ich gospodarstwa upadają. Później jak to trochę dopiero usłyszono i zaczęło to działać, sami mieszkańcy nazwali to ulgą. I tak zostało do dnia dzisiejszego.
Zgadza się. Z tym, że jak mówię, przeprowadzenie melioracji w Wierzchosławicach zasługą jest Witosa. Tak. Bezwzględną zasługą. Tych kanałów, który został w dobie ówczesnej wykopanych, to było ponad 30. I każdy kanał ma swoją nazwę, nie? I to jednak jest zasługą, ale dlatego dla mnie, mówię, jeszcze w ubiegłym roku przeprowadzałem wywiad z starszym człowiekiem, który znał Witosa. No i mówię, no może coś pozytywnego pan powie o Witosie, o premierze. No to jak zawsze, jak słyszę, usłyszymy to, on nic nie zrobił dla Wierzchosławic. No to dla mnie to jest nie do przekonujące, że nic nie zrobił. Wiele zrobił, ale wszystkiego niestety nie mógł zrobić. Jeżeli chodzi, tak jak mówisz, o te listy Witosa do Świątkówny, Baralowej Świątkówny, to też czytałem oczywiście i znam tematykę i też bym nie określał to stricte, że to miłosne Witosy. Pojawiają się czułe słówka, wyrażenie kocham cię i tak dalej, całuję w usta i tak dalej, nie?
Tak, tak.
No ale bądźmy też szczerzy, że musiała być ta bliższa więź, że nie tylko to była platoniczna miłość, bo właśnie jeżeli chodzi o użycie tego użycia, platynowa miłość, jak już mówiłem, była pani redaktor z Radia Trójki z Krakowa w muzeum i razem z Januszem Skickim, dyrektorem, no, zaczęliśmy przekonywać, żeby może nie pisać dosłownie tak wszystkiego, nie? I ona właśnie ukazał się tekst z tego wywiadu Skickiego z tą panią redaktor i ona używa słowa miłości platonicznej, nie? No, może niech i tak zostanie, nie? Każdy może to odbierać inaczej. Chociaż dobrze wiemy, no jak tu w miejscowościach tu blisko Wierzchosławic, no jeśli naprawdę starszy człowiek zapyta o Witosa, no to on mówi, że no każdy mówi, że tych kochanek miał więcej, nie? Że no tak się mówi, no i taka prawda, no. Co wioska to no i tak w Bogumiłowicach to już oficjalnie mówili o synie Witosa, nie?
Tak mówiliśmy, tak.
No to i to prawdzie, no musiał być, bo on był podobny, wypisz wymaluj Witosa. Ten niby.
W każdym razie dobrze jest, że ta książka jest takim swoistym odbrązowieniem postaci Witosa, bo nawet teraz się ukazała Mieszkaniec Wierzchosławic. Chyba Roman Głowacki napisał kilka tygodni temu, prawda?
Tak, ale
Ale to w tym kontekście niepodległościowym.
tak właśnie.
Natomiast z całą pewnością, no to
I to jest taki biogram typowy Witosa posągowy właśnie.
pisał o postaci takiej posągowej. Natomiast to odbrązowienie z twojej strony ma znaczenie, wydaje mi się, i się pewnie będzie to czytać z przyjemnością.
To jest znaczenie, bo znaczy się, ja powiem tak, że nie skorzystałem z biografii,
Proszę? No.
Dziękuję.
nie korzystałem z biogramów Witosa ogólnie dostępnych. Jeżeli chodzi o Witosa, chciałem go przedstawić w formie takiej, na przykład jest taki długi rozdział związany właśnie z jego dojściem do politycznych stanowisk. Przez 3 miesiące przeglądałem wszystkie gazety miejscowe, które ukazywały się. To jest Pogoń, Nowa Reforma, Kurier Lwowski i jeszcze, no już tam sobie, i wyszukiwałem takich wiadomości ciekawych właśnie związanych z Witosem. Co piszą gazety? I według mnie to jest właściwie odniesienie do tego Witosa, jak to następowało, że dobił się do takich wysokich stanowisk i tak dalej. I tu już bym, i właśnie, jeszcze teraz chodzi jeszcze dwa słówka o tej książce, która tutaj jest, tutaj napisałem. Dwa rozdziały końcowe to są faktycznie novum, nigdzie dotychczas nie były publikowane, o parcelacji folwarku wierzchosławickiego i spółdzielnia produkcyjnej, która istniała właśnie, aż dziw się bierze, dlaczego została założona w Wierzchosławicach w mateczniku Witosa chyba na przekór wszystkim mamy PSL-owcom w ten czas, że no, Witosa wsi musi być spółdzielnia produkcyjna. No ten temat też poruszałem spółdzielni produkcyjnych, tam troszeczkę tam chyba cytuję niektóre swoje wypowiedzi jednocześnie może o spółdzielniach to produkcyjnych jako takich, nie? I są te dwa rozdziały, to są novum według mnie, nieporuszane.
Ale chodzi o samą spółdzielnię produkcyjną w Wierzchosławicach, to powiem tylko kilka zdań i na tym być może zakończyli. Co do spółdzielni produkcyjnej spróbowałem otworzyć jej losy od chwili powołania do życia aż po jej sprzedaż. Losy bardzo burzliwe i dramatyczne, związane spółdzielnią mateczników Witosa aż kłuło w oczy. UB od początku penetrowała środowisko spółdzielców, patrzyło na ręce wszystkim, by mieć na oku, jak rozwijała się spółdzielnia. Łatwo nie było, ale o wszystkim dowie się czytelnik, sam czytelnik podczas uważnej lektury tej książki. Życzę pozytywnego odbioru i zrozumienia dla autora, któremu przypisanie tej książki nie było łatwo w doborze źródeł i materiałów archiwalnych, z których skorzystał. A jeszcze, jak już jestem przy głosie, pani pozwoli, gospodyni, to taki krótki wierszyk przeczytam dla Witosa jako mojego współziomka. Chłopu z dwudniaków ma tytuł. Przyjacielu, człowieku synu tej ziemi ubogiej, umyśle prawy i chłonny, idei nowych, mądrych. Pochodnia jasności w mroku zacofania chłopskiej niedoli. Drwalu nieuciosanego pnia, sękatego człowieczeństwa, oraczu duszy ludzkiej, siewco skrytej nadziei, na lepsze jutro, najbliższy ranek. Wskrzesiłeś w sercu chłopa miłość do ojczystego kraju, będąc mu przykładem stosownym. Nauczycielu samouku, wznieciłeś iskrę buntu wśród wiejskiej gawiedzi. Hardo nosiłeś głowę, dumne czoło odkrywałeś, nie giąłeś się w pokłonach przed plebanem, dworskim panem. Miałeś odwagę głosić hasła nowe, święte. Chłopskiej sprawy broniłeś, widząc ich ostoje, jako że żywią i bronią naród cały. Sługami byli tej ziemi, ich rodzicielki, znali smak gorzkiego chleba, pot cieknący z czoła, tyś był przywódcą, jedyną ostoją. Wyrosłeś z korzenia biedy, zawsze byłeś sobą, przyjacielu ludu, ciężką pracą rąk swoich dopiąłeś celu. Magnat kłaniał się tobie, chylił kapelusza. Chłop zwyciężył świat możnych, pychy pańskiej buty. Kiedy chłop był zerem, wzorem Kopernika, tyś ruszył z postać wieśniaczy lud. Otworzyły im się oczy, zrozumieli, że są tacy sami, jako i inni. Będąc posłem, prezesem partii Spodnaku Koniczyny, tchnąłeś w zastępcy chłopstwa światłą myśl do czynu, niebiernego siedzenia i klepania biedy. Chwała ci za to, Witosie, coś dla chłopa uczynił. Kroczyli wraz z tobą do władzy, byli ci podporą. W ciężkich czasach sanacji tyś okazał się być zwycięzcą, nigdy nie będąc zwyciężonym. To jest wiersz dla Witosa.
A takie pytanie, kiedy on powstał?
On powstał dosyć dawno.
Czuć to, czuć to.
To już bym powiedział początek lat 90. No, ale on jest troszeczkę zmodyfikowany, bo był troszkę inaczej, ale wyrzuciłem niektóre elementy, które nie bardzo pasowały i teraz już jest w takiej formie dosyć przystępnej. No, to tak w skrócie by wyglądało. Mógłbym jeszcze...
Kochani moi, przepraszam, Władysławie, muszę się wtrącić, albowiem widzę, że towarzystwo więdnie.
No i proszę bardzo.
Nie chciałabym skatować.
Nie.
Ja mam taką propozycję. Podzielimy to teraz na drugą część, czyli zaprosimy Państwa, którzy siedzą w drugim rzędzie, na tą stronę stołu, podamy sobie ciasto i dalej będziemy w jeszcze bliższej rodzinie.
Właśnie nie mówiłaś, a
Ja już tą część tak całkiem sztampową zakończę. Mariolko, uwielbiam Cię, dziurgaj, ja będę Cię podziwiać. Dziękuję Ci, kochanie, że jesteś.
Zapytamy.
Broń Boże, nikt nie wychodzi.
Zapytamy. Nie, nie, niedaleko.
Nie. Władziu, pisz, zanieś żonie, ewentualnie, nie wiem, dzieciom daj, bawcie się.
Ja tam myślę, że to... Pisz, dziękuję. No dziękuję za...
Jeśli uznasz, że to będzie godna pamiątka naszego spotkania, serdecznie Ci dziękuję.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, Pani gdzie? Mariolko, ja Cię proszę, Ty to weź.